Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj spotkanie z medycyną chińską. I to z bardzo skuteczną jej odmianą, czyli z akupunkturą i z zielarstwem. Ze mną Agata Janaszek, specjalistka w tej dziedzinie.
Dzień dobry.
Agatko, skąd zainteresowanie tą metodą?
Skąd zainteresowanie? Gdzieś około od 19 roku życia zaczęłam się tym interesować w momencie, kiedy sama byłam pacjentką. I przez 5 lat borykałam się z kontuzją kolana. No i chodziłam do lekarzy, jak to od jednego lekarza do drugiego, nic nie pomagało. Wiadomo, różne diagnozy albo ich brak kompletny. No i w ten sposób trafiłam do zielarza, który po prostu wzmacniając moje nerki spowodował, że kolano całkowicie przestało boleć.
Gdzie kolana, a gdzie nerki?
Dokładnie, właśnie. Też sobie o tym pomyślałam, prawda? W jaki sposób mogło się to wydarzyć. No i zagłębiając się w ten system, okazało się, że osłabienie nerek wpływa właśnie na bóle odcinka lędźwiowego, bóle kolan. Tak ten syndrom się objawia. Bardzo proste, prawda?
I o tym mówi właśnie medycyna chińska.
Medycyna chińska, dokładnie, dokładnie.
Tak, że są jakieś takie konekty, które trzeba znać, trzeba je odnaleźć, żeby doprowadzić człowieka do stanu używalności.
Dokładnie, dokładnie.
No dobrze, powiedz mi, na ile skuteczne są te metody, na ile są skuteczne metoda akupunktury, co można nią leczyć, jakie syndromy można likwidować.
Akupunktura jest bardzo skuteczna, ale nie ma metody skutecznej w 100%, żadnej, prawda? Bo to zależy od pacjenta, od jego nastawienia. Nie mówię tutaj już o wierze, prawda, bo wiara akurat jeżeli chodzi o medycynę chińską, tutaj jest nieporozumieniem, bo to jest system bardzo złożony, bardzo logiczny i często ludzie właśnie przychodzą do mnie i mówią, że nie wierzą, ale to nie ma nic z wiarą wspólnego.
A na jakiej zasadzie działa akupunktura? Co to jest w zasadzie?
Polega na pobudzeniu punktów akupunkturowych, które znajdują się na meridianie, czyli kanale energetycznym. Tutaj widzimy właśnie, to są wszystkie kanały energetyczne znajdujące się w ciele człowieka. One się składają z dwóch części. Części właśnie takiej na powierzchni, gdzie biegną te linie, które łączą się z punktami, i części wewnętrznej, gdzie przebiegają i łączą się z danym narządem.
Co to znaczy kanał meridianowy? To znaczy, że te organy, które są na tym kanale meridianowym, one mają ze sobą coś wspólnego?
Taki szlak. To znaczy kanał przepływa, tak, łączy się z danym narządem i mamy na przykład kanał serca i ten kanał energetyczny, który płynie sobie w ciele, łączy się z narządem serca.
Mhm. Mhm. I czy ten kanał przepływa również przez inne narządy?
Tak, oczywiście. I on jest połączony także właśnie licznymi gałązkami z innymi narządami, więc poprzez nakłucie danego punktu, danego meridianu można też wpływać na inne narządy.
To jest ciekawe. A powiedz mi w takim razie, jaka tu jest koneksja, jeżeli chodzi o zioła? Ja wiem, że ty stosujesz zioła Nie tylko nasze narodowe, nie tylko polskie, ale zioła z innych krajów.
Tak.
Tak? Mówi się, że w zasadzie powinno się stosować te rzeczy, które jakby przynależą do danego środowiska, danego człowieka.
Zioła chińskie. Mhm.
Ale uważasz, że są jednak skuteczniejsze metody, które pochodzą gdzieś tam ze wschodu, tak?
Mhm. Tak, uważam, że zioła chińskie są po prostu mocniejsze, zdecydowanie mocniejsze. Jest większy wybór, jeżeli chodzi o zioła, które odżywiają substancje yin czy yang w organizmie, które odżywiają krew. Zdecydowanie jest większy wybór niż w ziołach europejskich, dlatego po prostu w momencie, kiedy zdiagnozuję jakiś bardziej przewlekły syndrom, poważniejszy, wtedy stosuję zioła chińskie, żeby ograniczyć czas leczenia.
Ta większa ilość ziół, czy większy wybór ziół wynika z tego, że tam jest bardziej zaawansowana medycyna naturalna i
Nie, myślę, że od klimatu po prostu jest to uzależnione, że po prostu no mają akurat tyle i tyle gatunków. No i
czy łączysz te dwie metody, metodę akupunktury i...
akupunktury i ziołolecznictwa jak najbardziej. Akupunktura stosuje pojedynczo w momencie, kiedy pacjent przychodzi do mnie z jakimś takim mechanicznym urazem, prawda? Jeżeli jest to syndrom przewlekły, wtedy musi być włączone także ziołolecznictwo. Chińczycy zawsze na pierwszym miejscu przede wszystkim stawiają leczenie żywieniem, na drugim miejscu ziołolecznictwo, a na trzecim dopiero jest akupunktura.
Czyli rozumiem,
Energia krąży w całym ciele, no i tutaj całe ciało jest pokryte meridianami, tak jest ich 12 podstawowych. Potem jest 8 cudownych, które zazwyczaj się już używa w takich ciężkich schorzeniach i to zazwyczaj, jeżeli się stosuje bioenergoterapię.
czyli to są kanały energetyczne, przez które przepływa nasza energia życiowa.
Mhm. Energia chi życiowa, dokładnie. Punkty już tutaj akurat naukowcy i badacze, którzy przeprowadzali jakieś eksperymenty już od kilkudziesięciu lat nad tymi punktami, zauważyli, że te punkty akupunkturowe cechują się mniejszym oporem elektrycznym i większą przewodnością elektryczną, czyli mają większy taki potencjał elektryczny niż inne miejsca na skórze. Ponadto charakteryzują się jeszcze wyższą temperaturą. I udowodniono także, że w tych punktach aktywnych biologicznie znajduje się 3 razy więcej komórek tucznych niż na innych punktach ciała.
Komórek tucznych.
Tak, które zawierają właśnie histaminę, heparynę i kwas hialuronowy i poprzez właśnie nakłucie tego punktu akupunkturowego możemy właśnie wzmocnić odporność naszego organizmu.
Czyli nakłuwając taki punkt, okolica tego punktu wytwarza więcej histaminy na przykład?
Tak. Dużo ludzi stosujących akupunkturę stosuje tylko i wyłącznie akupunkturę i twierdzą, że to wystarczy. Ja wychodzę z innego założenia.
Czyli najpierw to, co wkładamy do własnego organizmu, później ewentualnie ratujemy się również wkładaniem do naszego organizmu, ale już oczyszczaniem, tak?
Tak. Tak, oczyszczanie i wzmacnianie. I wzmacnianie przede wszystkim, bo to jest nadrzędna też zasada w medycynie chińskiej, że najpierw wzmacniamy organizm, a dopiero potem zwalczamy czynnik chorobowy.
Powiedz, bo widziałem na różnych filmach, że stosuje się akupunkturę z jakimś takim odpalaniem jeszcze,
Mhm. Moksą. Z moksowaniem.
z moksowaniem. Cóż to takiego?
Moksowanie?
Stosujesz to?
Tak, stosuję, ale to też się stosuje przy określonych syndromach. Nie zawsze można zastosować moksę. Zazwyczaj się stosuje moksę przy jakichś tam syndromach zimna, przy słabej odporności. Wtedy jak najbardziej jest ona tutaj przydatna. I po prostu zapala się takie cygaro ziołowe.
Mhm.
Przygrzewa się punkt akupunkturowy. Nie dotyka się oczywiście ciała, tak, bo wiadomo, że człowiek by się poparzył, ale trzyma się w pewnej odległości niewielkiej to cygaro nad punktem. I do tego jeszcze dochodzi właściwości te spalonego zioła, tak, jeszcze to zioło wnika w punkt.
Więc tak, zajmujesz się medycyną chińską, czy medycyną Dalekiego Wschodu, bo pewnie są tam jakieś elementy, które są również z innych krajów. A powiedz mi, jaka jest różnica między tą medycyną dalekowschodnią, a medycyną naszą, polską czy europejską?
No więc przede wszystkim medycyna chińska opiera się na takim podejściu holistycznym, całościowym. W medycynie naszej zachodniej duży nacisk jest kładziony na to, żeby leczyć objawowo, tak? Chodzi o tak naprawdę tłumienie objawów i tłumienie choroby, tak? Czyli jeżeli dostajemy na przykład lek na nadciśnienie, nie leczymy nadciśnienia, tak? Tylko i wyłącznie je tłumimy. W momencie, kiedy odstawimy tabletki, nadciśnienie powraca. No i w medycynie chińskiej dlatego jest całkowicie na odwrót. Lekarz stawia diagnozę na podstawie oględzin języka, na podstawie badania tętna, na podstawie właśnie wywiadu z pacjentem. No i tutaj ten przypadek nadciśnienia bardzo często można scharakteryzować jako syndrom osłabienia yin, nerek i wątroby, prawda? I też ludzie nie zdają sobie sprawy, gdzie nadciśnienie, gdzie jest wątroba, gdzie nerki, prawda?
Opowiedz nam o tym konekcie. Jak jest powiązane nadciśnienie z nerką i z wątrobą i z nerkami?
To już mówię. Właśnie takie podstawowe symptomy jak nadciśnienie, bóle kolan, bóle lędźwi, to wszystko wskazuje o jakimś osłabieniu energetycznym. W medycynie chińskiej przede wszystkim mówi się o osłabieniu najpierw energetycznym. Coś się manifestuje, ale na poziomie energii. I przede wszystkim lekarze medycyny chińskiej są w stanie przewidzieć chorobę Zanim ona się pojawi za kilka lat, tak?
Czyli zanim powstaną symptomy tej choroby, tak? Czyli zanim ona się ujawni.
Tak. Ujawni się na badaniach, prawda, w tym takim fizycznym znaczeniu, bo dla medycyny chińskiej, jeżeli już coś wychodzi na wynikach, tak, że coś się dzieje z nerką, czy na USG, czy w wyniki krwi, to już jest namacalne, to już jest fizyczne.
Mhm.
My mówimy cały czas o tych objawach takich energetycznych, gdzie wyniki cały czas są pokazywane jako dobre, tak, że nic się nie dzieje. No i w tym momencie pacjent jest klasyfikowany jako osoba zdrowa, a jednak ma jakieś dolegliwości, prawda? Czy to właśnie bóle kolan, czy bóle lędźwi, czy nie śpi w nocy, prawda?
Powiedz mi,
Czy jakieś bóle głowy.
jak to w ogóle zrozumieć, że te metody, które ty stosujesz, są oficjalnymi metodami leczniczymi w Chinach. Są to metody stosowane na narodzie, który ma 1 300 000 000 mieszkańców i są oni codziennie poddawani tym zabiegom.
Mhm. Tak, no.
A taki kraj jak Polska, w którym mieszka tam 36-37 milionów ludzi, nagle neguje te metody.
Znaczy nie, że negują, oni po prostu nie znają.
Może nie neguje, ale nie są one na tyle popularne i trzeba naprawdę szukać osoby takiej specjalizacji jak ty, żeby z tego skorzystać.
Mhm. Mm. No przede wszystkim no, medycyna chińska jest bardzo starym systemem, tak? Ona funkcjonuje od 5000 lat i praktycznie ona jest niezmieniona w żaden sposób. Nasza medycyna zachodnia jest bardzo krótka. Jej rozwój sięga no ile? 100, 120 lat, trochę więcej, prawda? I cały czas dowiadujemy się o jakichś nowinkach, prawda? Cały czas są robione jakieś badania, które mówią, że to nie jest tak, jednak jest inaczej, prawda? I
Każde metody, każde choroby można leczyć w ten sposób?
każde. Każde z racji tego, że przede wszystkim medycyna chińska nie używa nazw chorobowych. Tam przede wszystkim określane jakieś schorzenia są określane mianem syndromów, tak?
Mhm.
I leczymy syndromy, a nie choroby. I to jest fajne z racji tego, że właśnie tutaj w naszym społeczeństwie, jeżeli człowiek przyjdzie do gabinetu i usłyszy diagnozę, która zazwyczaj do końca no, jest postawiona diagnoza, ale z reguły lekarz rzadko kiedy wie, co jest przyczyną tej choroby, tak? Człowiek bardzo mocno się przywiązuje do tego, że on już ma tą chorobę. I tak naprawdę on zaczyna z nią funkcjonować, bo dla niego to jest normalne, że on ją ma i że będzie ją mieć, prawda? I w tym momencie człowiek jest taki bezradny i poprzestaje na tym leczeniu objawowym i nie robi nic ze sobą.
No dobrze, a co z takimi chorobami jak choroby nowotworowe, czy choroby autoimmunologiczne, czy chociażby alergie?
Mhm. To są już choroby bardzo zaawansowane, dlatego wiadomo, im bardziej choroba wnika w głąb organizmu, tym potrzebuje większego czasu na leczenie tej choroby, ale ogólnie dla mnie nie ma znaczenia, z jaką chorobą pacjent do mnie przychodzi, czy jest to nazwane jako nowotwór, czy jest to nazwane jako nawet, nie wiem, wirus HPV, czy HIV, czy AIDS. Nie ma to dla mnie tak naprawdę większego znaczenia.
To opowiedz nam o przypadkach, które spotkałaś na swojej drodze uzdrawiania ludzi, leczenia ludzi. Jakie miałaś takie najdziwniejsze, czy też najbardziej spektakularne przypadki?
Najbardziej spektakularny, no ostatnio był taki przypadek dziewczyny z wirusem HPV właśnie, gdzie zakładałam sobie mniej więcej, że leczenie będzie trwało 2 do 3 lat. Ale się okazało, że w ciągu 9 miesięcy już miała potwierdzone wynikami badań, że jest zdrowa, że tego wirusa nie ma. I też wiadomo, trzeba było właśnie przeprowadzić wywiad, cofnąć się aż do jej 10 roku życia, bo tam zaczęły się problemy.
I co mogło być wynikiem takich badań? Co się okazało?
Wilgotne gorąco w dolnym ogrzewaczu. Dla mnie to była taka diagnoza.
Jeszcze raz.
Wilgotne gorąco w dolnym ogrzewaczu. Taki syndrom.
Co to znaczy po polsku?
Po polsku to może oznaczać na przykład, że pacjentka cierpi na takie rzeczy jak nawracające upławy, stany grzybiczne i lekarz to diagnozuje jako grzybicę, prawda? I zapisuje albo jakiś antybiotyk, albo jakieś inne rzeczy. A dla mnie to jest wilgotne gorąco, które po prostu usuwam ziołami. I w momencie, kiedy to zostanie usunięte, pacjent...
Mhm. Czyli lekarz po raz kolejny likwiduje objawy, ale nie wgłębia się w przyczyny.
Tak. Nie wgłębia się w przyczyny, dlatego po prostu choroba postępuje dalej, tak? Właśnie często jest też tak, że pacjent idzie do lekarza, zostaje gdzieś tam zdiagnozowany, dostaje leki, czy chociażby ten przykład nadciśnienia, prawda? Dostanie leki, które obniżają ciśnienie i potem niby wszystko jest ok, niby dobrze się czuje, ale za chwilę pojawia się jakaś kolejna choroba. Pacjent już nie wiąże tego z tamtym nadciśnieniem czy ze swoim wcześniejszym złym samopoczuciem. Myśli, że to już jest całkiem inna kolejna choroba. Nie ma czegoś takiego, po prostu wszystko wynika z siebie, tak? Trzeba mieć tą świadomość, że każdy lek syntetyczny osłabia wątrobę i nerki. Każdy. Nie ma takiej możliwości, nawet witamina syntetyczna też nie jest wchłaniana, prawda, przez organizm do końca. Można przedawkować witaminę syntetyczną, prawda? Naturalnych witamin nie da się przedawkować.
No zgadza się, no nikt się nie zastanawia nad tym, że...
Nikt się nie zastanawia, no wystarczy wziąć, przeczytać ulotkę i przeczytać sobie działania niepożądane. No ale z reguły ludzie myślą, że ich to jakoś nie dotyczy, prawda? Prędzej czy później, jeżeli długotrwale przyjmujemy leki syntetyczne, zawsze jest osłabienie tych narządów.
Mówię...
Osłabienie nerek, osłabienie wątroby, potem pociąga osłabienie kolejnych narządów i to jest taki efekt domina, prawda?
Ja mówię zawsze, że nikt się nie zastanawia nad tym, że leki syntetyczne to są pojedyncze substancje chemiczne, a w ziołach nie występują pojedyncze substancje chemiczne, tylko występuje całe spektrum związków, które są ze sobą bardzo ściśle powiązane i w naturze nie występują w pojedynkę.
To są złożone mieszanki. Mhm. Tak. Dokładnie. Mhm.
I to spektrum tych związków może działać na jakiś organizm, a nie pojedyncza substancja, która na pewno jakoś inaczej działa.
Oczywiście.
I oczywiście nikt się jeszcze nie zastanawia nad tym, jak działają synergicznie, czyli ze sobą razem 2, 3, 4 czy 5 leków, które bierzemy na raz, nie?
Dokładnie. Tak. Oczywiście. No a z reguły zazwyczaj jak pacjent przychodzi z jakimś takim cięższym schorzeniem, ma całą reklamówkę tych leków przepisywaną, prawda?
A to jest...
No może przesadziłam, ale duże ilości, prawda? Jednak bierze i no i wygląda to potem tak, jak wygląda. Ja też mam takie przypadki pacjentów, gdzie pani z zaawansowaną cukrzycą, jeszcze z astmą, po przebytym zawale serca, po leczeniu lekarzy jeszcze miała tak, się stworzył syndrom gorąca krwi.
Mhm.
Bardzo ciężko, bardzo ciężko jest leczyć w tym momencie, kiedy organizm został już tak mocno uszkodzony, prawda?
Coś wtedy właśnie, kiedy przychodzi do ciebie człowiek, który ma całą reklamówkę leków, a jednak widzi, że te leki mimo długotrwałego leczenia nie przynoszą jakichś skutków. Przychodzi do ciebie po ratunek, po pomoc. Co wtedy?
Znaczy tak, przede wszystkim na pewno nie odstawiamy leków z racji tego, że to już jest decyzja lekarza prowadzącego, a nie moja. Ja tutaj wspomagam organizm, mogę powiedzieć swoje zdanie, ale to tak naprawdę pacjent musi wziąć odpowiedzialność za swoje zdrowie i musi zacząć myśleć, czy te leki mu służą, czy nie, czy czuje się po nich lepiej, czy czuje się po nich gorzej, prawda? W momencie, kiedy dostaje zioła i zaczynają się pewne funkcje w organizmie normować, często pacjenci sami po prostu schodzą sobie z dawek różnych leków.
Co to są za zioła? To są jakieś oczyszczające zioła na początek?
Najlepiej, żeby
Czyli...
wzmacniające przede wszystkim. Przede wszystkim w zależności od syndromu. Nie ma jednej mieszanki, tak? Każda mieszanka jest indywidualnie dobrana do pacjenta. Nie zdarzyło mi się nigdy, żebym stworzyła dwie takie same mieszanki dla
O, opowiedz nam o mieszankach. Czym są te mieszanki? Z jakich ziół się składają?
z ziół chińskich przede wszystkim.
Tak?
To mówię, to już po prostu w zależności od syndromu, jaki zdiagnozuję. Ciężko, ciężko mówić po prostu, ponieważ no, nie mam jednej głównej mieszanki, także każda mieszanka jest indywidualnie pod pacjenta.
Mhm.
Chodzi o to, że po prostu ja go muszę zdiagnozować, tak? I jest określony syndrom. I na przykład, wiesz, jeden pacjent może mieć syndrom wiatru i zimna, a drugi może mieć syndrom wiatru i gorąca, tak? Jeden może mieć wiatr i unoszący się śluz, a drugi jeszcze coś innego. Ja nie podam im tych samych ziół, tak? Gdzieś tam będą jakieś tam pojedyncze zioła, które się będą pojawiały w tych mieszankach, ale to nie będzie ta sama mieszanka, tak?
Okej, bardzo często używasz właśnie Sformułowanie dwóch narządów. Nerki i wątroba.
Tak.
Powiedz, czy to jest podstawa człowieka?
Nie wiem, czy podstawa, ale z reguły zauważyłam, że większość pacjentów, którzy przychodzą, mają przede wszystkim ten syndrom osłabienia nerek, osłabienia wątroby. To jest tak naprawdę nierozerwalne. Jeżeli jest osłabienie wątroby już na jakimś poziomie, zawsze będzie osłabienie nerek, tak? Może być jeszcze plus tego zastój czy wątroby. Te syndromy się łączą i mogą iść w parach, tak?
A co byś polecała jako profilaktykę w dbaniu o te narządy? Nie wiem, jakieś oczyszczanie, jakieś...
Przede wszystkim to, co powoduje osłabienie nerek, no to przede wszystkim palenie papierosów, spożywanie zbyt dużej ilości alkoholu, niewłaściwa dieta, stres i lęk. Jeżeli się o coś zamartwiamy, jeżeli się czegoś boimy, zazwyczaj wtedy osłabiamy sobie nerki. Chińczycy też właśnie bardzo ładnie łączą emocje z narządami. I tak samo można tutaj sobie porównać nasze przysłowia europejskie, że żółć kogoś zalewa, prawda? W momencie, kiedy się złościmy i utrzymujemy takie długotrwałe uczucie złości w sobie, wtedy może zacząć szwankować nam wątroba.
Mhm.
Żal jest połączony z płucami. Więc często nawet u ludzi chorych na nowotwory można zauważyć gdzieś tam, jeżeli przeprowadzi się wywiad, że gdzieś tam mają oni jakieś takie bardzo duże w sobie uczucie żalu lub straty, poczucie straty.
Co z takimi uczuciami zrobić? Co zrobić z lękiem? Co zrobić z żalem?
I to jest takie zabawne, dosyć fajne, bo poprzez właśnie oddziaływanie ziołami na nerki można też oddziaływać na emocje, tak? I w tym momencie pacjent, pijąc zioła, czy poddając się zabiegom akupunktury, on się nagle uspokaja, tak? I staje się mniej lękliwy. To jest ściśle ze sobą powiązane i to jest po prostu osłabienie nerek powoduje powstawanie lęku i tak samo życie w lęku powoduje osłabienie nerek.
Przychodzi do ciebie jakaś osoba z jakimś tam dolegliwością, na przykład boli ją głowa, ale ty wiesz, że ten ból niekoniecznie musi być związany z głową, tylko z jakimś innym organem. Jak diagnozujesz w ten sposób osoby, które do ciebie przychodzą?
Mówię, podstawą diagnostyki medycyny chińskiej jest diagnoza z tętna, oglądanie języka i wywiad. Tak? Diagnoza z tętna polega na tym, że na tętnicy promieniowej, wzdłuż tętnicy promieniowej obu nadgarstków znajdują się pozycje, które odpowiadają poszczególnym narządom.
Proszę pokazać.
Proszę.
I ja sobie właśnie tak sprawdzam. Tutaj kładę sobie palce i wyczuwam Twoje tętno, tak? W momencie, kiedy ucisk jest powierzchniowy, tutaj mogę odczytać stan narządu jelita cienkiego. Tutaj na pozycji środkowej pęcherzyka żółciowego, a tutaj pęcherza na ostatniej pozycji pęcherza moczowego. Jeżeli przycisnę głębiej, mogę zdiagnozować serce, wątrobę i nerki. No i wiadomo, jeszcze na drugiej ręce są też punkty dotyczące jelita grubego, płuc. Trzeba wziąć jeszcze pod uwagę, że zazwyczaj jest taki niewielki, u ludzi zdrowych, nawet u ludzi zdrowych jest taka niewielka różnica między właśnie yin i yang. I zazwyczaj możemy widzieć u mężczyzn, którzy są bardziej, bo mężczyźni są bardziej yang niż kobiety, tętno na lewej ręce u nich będzie mocniejsze, a u kobiet na przykład będzie tętno mocniejsze na prawej ręce. Więc trzeba też to brać pod uwagę. Trzeba, diagnozując także, trzeba brać pod uwagę warunki klimatyczne, bo przy każdej porze roku mamy inne tętno. I w momencie, na przykład jesienią zazwyczaj tętno staje się puste. Latem jest ono przelewające się. Jeżeli w lato mamy takie tętno, jest wszystko ok, ale w momencie, kiedy tętno przelewające charakterystyczne dla lata pojawi się w zimę, wtedy wiemy, że już jest zaburzenie.
To jest faktycznie ogromna wiedza, którą trzeba posiąść, żeby chociażby w ten sposób diagnozować ludzi, tak? Czyli żeby wiedzieć, co im może dolegać, jeżeli przychodzą z jakimś syndromem, tak? Czyli rzeczywiście niekoniecznie ten ból głowy musi oznaczać kłopoty z głową, tak?
Oczywiście. Oczywiście mamy 17 syndromów, które mogą powodować bóle głowy, prawda? Więc rzeczywiście trzeba odpowiednio zdiagnozować, żeby odpowiednio potem poprowadzić leczenie, czy zastosować odpowiednie punkty akupunktury, czy przepisać odpowiednie zioła.
Czyli medycyna chińska, 5000 lat tradycji, ogromna wiedza,
Dokładnie, dlatego nie trzeba jej reklamować.
<laughs> nie trzeba jej reklamować.
<laughs> Nie trzeba. No, sama się broni.
Na pewno skuteczna, na pewno skuteczna. A co z naszą medycyną tutaj obecną, europejską, która faktycznie, no, farmakologia mogła się zacząć gdzieś tam od końca XVIII wieku, tak? Bo w zasadzie nasza medycyna jest w tym momencie oparta o farmakologię. No, już nie mówię o urazach i chirurgii, ale leczenie.
Dokładnie. No ale kiedyś na początku w naszej farmakologii, no, te leki też na początku były oparte gdzieś tam o zioła. Dopiero później, w momencie rozwoju przemysłu farmaceutycznego, tak, zaczęło się to zmieniać. Ludzie tutaj przychodzą przede wszystkim z takim nastawieniem, ale to nas nauczyła też medycyna zachodnia, taka jest prawda, że tego zostaliśmy nauczeni, że choroba nas atakuje z powietrza, tak, że wskakuje nam na plecy, tak, i my nagle stajemy się chorzy. Tak nie jest. My chorujemy z powodu naszych złych nawyków, naszego złego myślenia, Naszych uczuć różnych, prawda, naszych relacji różnego rodzaju, czy to małżeńskich, czy rodzinnych, prawda, z tego tytułu. Jeżeli sobie tego jakoś nie ponaprawiamy, no to sobie możemy chorować dalej.
Czyli ta sfera energetyczno-emocjonalna jest dużo ważniejsza od sfery fizycznej. Tak, fizycznie możemy coś tam wyleczyć, ale mimo wszystko problem będzie powracał.
Tak mi się wydaje, że to jest na zasadzie podleczania, tak, podleczania, że ja jednak wychodzę z założenia, że jeżeli problem jest ciężki, jest nieuświadomiony, musi to wrócić, nie ma innej opcji. Jeżeli człowiek za bardzo gdzieś tam po prostu nie popatrzy w siebie, że to jest, on sam jest przyczyną swojej choroby i że ktoś przyjdzie i uzdrowi go za niego, nie ma sensu czegokolwiek robienia, tak? Bo nawet gdyby ten człowiek, jakikolwiek tam bioenergoterapeuta, czy nawet ja komuś pomogę, tak? I dajmy na to, usunę mu te dolegliwości, a on nie pomyśli, to tak czy tak jestem pewna, że za jakiś czas, pół roku, rok, 2 lata, 5 lat, pojawi się nowa choroba. Ona po prostu, ta energia, która nie została uwolniona, nie została uświadomiona, ona musi znaleźć jakieś ujście. Ja też sama się czasami zastanawiam, nie, jak to jest, że tutaj mi przychodzi pacjent i on twierdzi, że on chce być zdrowy, tak? Ja podświadomie widzę, że on wcale nie chce być zdrowy. Miałam ten przypadek pani, która twierdziła się, mi pytała, ale czy mnie pani na pewno wyleczy, czy mnie pani na pewno wyleczy? I ona znowu już przerzucała całą odpowiedzialność za swoje zdrowie na mnie, ale mało tego, ja widziałam, że ona pod spodem tak naprawdę wcale nie chce wyzdrowieć z racji tego, że jej choroba dawała jej uwagę męża.
Korzyści.
Tak, korzyści, dokładnie. Wszystko to, co robimy, musi mieć dla nas korzyści, tak? Nawet nasza choroba często ma korzyści. Więc jeżeli znowu wracamy do uświadomienia sobie pewnych mechanizmów, tak? Czasami te mechanizmy są tak głęboko ukryte, że człowiek się stara, coś robi, a jednak mimo tego on nie uzyskuje tego, czego by chciał, na przykład zdrowia, prawda?
No dobrze. Powiedz mi, czy spotkałaś się z jakąś chorobą, na którą medycyna chińska nie jest skuteczna? Czy przychodzi pacjent do ciebie i mówi, ja jestem na to chory, ty mówisz, nie próbujemy nawet, bo uważam, że to jest nie.
Nie, nigdy nie odmówiłam. Zawsze próbuję z racji tego, że po prostu jeżeli o mnie chodzi, wydaje mi się, że nie ma rzeczy niemożliwych, tak? To, że coś jest tam nazwane, niech sobie będzie nazwane fajnie. No ale ja patrzę według siebie, tak? I z reguły czuję, czy mogę się podjąć, czy nie mogę. Z reguły zazwyczaj się podejmuję, zawsze się podejmuję. Może raz czy dwa odmówiłam pacjentowi, ale ze względu na niego, że miał roszczeniowy stosunek tylko i wyłącznie. A nie dlatego, że uważałam, że sobie nie poradzę ze schorzeniem, tak? Jest bardzo ładne przysłowie, nie ma chorób nieuleczalnych, są tylko ludzie, których nie da się wyleczyć.
I tym zakończmy nasz program. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.